Muszę powiedzieć, że oczywiście największą siłą naszej kampanii są ambasadorzy, niezwykli ludzie z ogromnym zaangażowaniem, którzy jak Doda prosto z samolotu przyjechała tutaj, żeby być dzisiaj z nami. Ale to jest ogromne też zaangażowanie Dody w to, żeby opowiedzieć o zdrowiu psychicznym na łamach magazynu Twarze Depresji. Kiedy potrzebowaliśmy twojego wsparcia przy walce o mural, też nas wsparłaś. Kiedy teraz potrzebujemy wsparcia dla naszych dzieciaków, które są pod naszą opieką, też środki ze swojego programu przekazałaś. Bardzo, bardzo ci za to dziękuję, że tak wiele robisz z nami, żeby przełamywać stereotypy i inspirować swoim przykładem do prawidłowego leczenia depresji. Trudno było ci się zdecydować na udział w kampanii?
W ogóle nie. Wręcz przeciwnie, zrobiłam to z ogromną przyjemnością i cały czas traktuję też jako taki rodzaj wygadania się, trochę ulgi, takiego wentylu, też autoterapii, więc im więcej mogę to promować, tym lepiej też dla mnie prywatnie. Bo bardzo długo to kryłam, bardzo długo to tuszowałam, odbiło się to na mnie dwukrotnie gorzej, z większą siłą. A jak doskonale wiemy, trzymanie w sobie jakiegokolwiek bólu i takiego ciężaru tylko i wyłącznie wiąże się z tym, że on jest coraz większy i ciągnie nas do dołu jak taki kamień po prostu na dno. A ekspresja jest przeciwieństwem depresji. A przecież ja jestem bardzo ekspresyjna na scenie, robię wszystko, żeby wyrzucać z siebie te emocje, więc pomyślałam sobie, że w tym momencie również taka będę.
Jak było u ciebie z pojawieniem się depresji? Jakie objawy pojawiły się? No bo każdy z nas kojarzy ciebie jako wulkan energii, uśmiech, dobra energia idąca. I co ciebie nagle zaniepokoiło? Jakie zmiany nastąpiły, które pomyślałaś sobie, mam depresję?
To znaczy, no właśnie, najgorsze i najbardziej stereotypowe i przykre jest to i to, a jakby jak możecie Państwo stąd wyjść i później dalej to słowo głosić, to są właśnie takie teksty typu, jak to jest możliwe, że ty taka pewna siebie, uśmiechnięta bądź uśmiechnięty, jakby co miał w ogóle piernik do wiatraka, przecież można sobie przyklejać 10 uśmiechów na twarz, i ty możesz zachorować na depresję. No to mniej więcej analogicznie, jak to jest możliwe, że ty taka wysportowana i złamałaś nogę? No właśnie, dlatego, tym bardziej, bo jestem otwarta, bo jestem emocjonalna, bo jestem temperamentna, więc raczej się nie zamykam w sobie, więc te wszystkie emocje swoje i moje docierają do mnie dziesięciokrotnie. W związku z tym ani bycie pozytywną, ani prostolinijną, ani otwartą, ani temperamentną, ani hardą, ani taką gospodarną, która sobie radzi z różnymi rzeczami, nie ma w ogóle związku z tym, że można zachorować na depresję lub mniej, czy bardziej. Uważam, że w ogóle charakter czy osobowość nie jest i nie powinna być przez normy społeczne czy przez społeczeństwo oceniana jako predyspozycja do depresji. Bo wtedy właśnie ci ludzie, którzy są bardzo uśmiechnięci i bardzo tacy do przodu, wstydzą się przyznać i wstydzą się iść po pomoc. A właśnie to właśnie głównie oni najczęściej zapadają na tę depresję, nie wiedzieć czemu. Może się bardziej dokształcę, będę jakimś profesorem, to wtedy odpowiem. Niedługo, soon.
No właśnie, chwilę temu było spotkanie autorskie tutaj w sprawie książki Twarze Depresji i była pani, która mówiła o 16-latce, która powiedziała mamie o tym, że choruje na depresję, że chyba ma objawy, czy powinna pójść do psychologa. Mama mówi, nie, nie wygłupiaj się, to nic nienormalna jesteś. I zgasiła to dziecko, które nie poszło po pomoc, bo mama to zablokowała. Co chciałabyś powiedzieć tym ludziom, którzy wahają się od nastolatków przez dorosłych, czy powinnam pójść, a mam objawy? Jak odważyć te osoby do tego przełamania lęku, który pewnie tobie też przed pierwszą wizytą u psychiatry towarzyszył?
Nie, nie, w ogóle nie miałam lęku. Już byłam tak zdesperowana, że szukałam pomocy i ukojenia, więc tutaj nie było lęku. Natomiast to będzie brutalne, co powiem, ale po prostu nie szukajcie pomocy u rodziców. Rodzice sami potrzebują pomocy. Niestety, taka jest sytuacja w społeczeństwie, gdzie ludzie wychowują swoich rodziców telefonami, przepraszam, rodzice wychowują swoje dzieci telefonami, a raczej nie wychowują, tylko ich jedynym celem jest prokreacja i powodem do sukcesu urodzenie dziecka, już samo wychowanie, no to robi to iPad, czy strony internetowe, czy właśnie gwiazdy, takie wielkie autorytety, sorry, no ja się nie uważam za autorytet. No ale jeżeli rodzic wpycha dziecko do internetu, na social media, to gdzie oni mają szukać tych autorytetów? Rodzice sami są zaburzeni, sami potrzebują pomocy i sami po niej sięgają, sięgają po alkohol, sięgają sami po internet, nie mają kontaktu z dzieckiem, nie mają żadnego jakiegoś takiego dialogu, nie prowadzą. Więc jak oni mają pomóc dziecku, sami, skoro sami przed sobą kryją swoje deficyty i sami przed sobą wstydzą się przyznać do takich rzeczy. To jest tak skomplikowany i wielowarstwowy problem u nas w Polsce, przez to, że choroby są deprecjonowane psychiczne, że są powodem do ostracyzmu, do wstydu cały czas, że nie mamy odpowiedniego dofinansowania, że dzieci nie mają tak naprawdę dokąd pójść i jak sobie pomóc. Więc co chcę powiedzieć? To chcę powiedzieć, że trzeba jak najszybciej zrobić jakieś placówki, gdzie będą mogły same pójść po pomoc w szkole, gdziekolwiek indziej. Rodzic już nie jest w tym momencie, na ten moment uważam, osobą, do której można pójść po pomoc. Niestety, dorośli są jeszcze bardziej zaburzeni niż młodzież. Wow, ale pozytywną mam puentę. Naprawdę zapraszajcie mnie częściej, kochani.
Doda, wrócimy na pewno do ciebie, ale wywołałaś ważny temat rodziców i
Ale no tak, to taka jest prawda, no.
muszę ten temat rodziców pociągnąć, bo z nami jest Chris Cugowski, którego tata Krzysztof Cugowski, legendarny muzyk, od początku naszej kampanii jest naszym ambasadorem i był, chociaż nie chorował na depresję, zawsze mówił, że nie choruje i tak nigdy nie chciał mi powiedzieć, nie wiedziałam, co się dzieje w jego domu, że on tak chętnie wspiera tą naszą kampanię i mówi, że to jest ważna kampania, ale teraz Chris do mnie zadzwonił i mówi, wiesz, nagraliśmy taką piosenkę o depresji, chciałbym ją dedykować waszej fundacji. Chris został naszym ambasadorem kampanii Twarze Depresji. Opowiedz, Chris, jak wyglądała walka, pojawienie się depresji u ciebie i też jak wyglądał ten szerszy kontekst rodzinny, domowy, o czym mówiła Doda.
W moim przypadku to było, ja zawsze byłem emocjonalnym dzieckiem, odkąd pamiętam i też odkąd pamiętam miałem, nie wpajane, ale sam sobie wpajałem, że jednak nie mogę się aż tak obnosić z tym, z jakimiś swoimi wahaniami nastroju, jakimiś właśnie swoimi dołami, bo w sumie dzieciak wychowany w czepku, na co ja mogę narzekać, nie? Przecież wszystko, jakby wszystko mam, czym są moje problemy, czym że inni mają gorzej. I właśnie takie właśnie sformułowania jeszcze bardziej nawet zniechęcają i też opóźniają reakcję właśnie takiej osoby, która jakby potrzebuje jakby sięgnąć po pomoc, ale dookoła cały czas ma jakby właśnie są te słowa, że o, czym ty się przejmujesz, przecież to nie jest warte twoich tam jakichś rozkmin, jakichś twoich łez, twojego zdenerwowania albo smutku. A właśnie to uważam, że ta osoba właśnie, <laughs> o której mowa, osoba, która się właśnie zmaga z takimi myślami, to od niej powinno zależeć, co tak naprawdę jest ważne dla niej i nie można negować ani umniejszać zmartwieniom tej osoby, ponieważ umniejszanie temu wszystkiemu tworzy złe schematy i tym bardziej ta osoba się zamyka i tym bardziej boi się i nawet czasami wstydzi się sięgnąć po tą pomoc, bo cały czas ma wpajane, że o, w sumie to czym są moje problemy, po co w ogóle, co ja narzekam i to się dusi, to się marynuje, aż w końcu <laughs> w końcu to nie ma gdzie ujść i po prostu wybucha. I to w momencie, w którym nikt nie jest się w stanie spodziewać, a najbardziej właśnie taka osoba. I też dlatego wiedziałem, że właśnie mój tata jest ambasadorem tej fundacji i zawsze jakby bardzo pozytywnie się o tym wypowiadał. I w momencie, jak zacząłem jakby wypuszczać swoją muzykę, to teraz właśnie była okazja, że akurat terminowo się zgrał, że ten singiel był wypuszczany SOS teraz. I to się właśnie zbiegło z z tą fundacją i pomyślałem, że kurczę, jak mogę zrobić coś poza, powiedzmy, ej, tu jest moja nowa piosenka, słuchajcie jej, tylko żeby to rzeczywiście jakby dało coś może komuś i nie spodziewałem się w ogóle takiego, nie spodziewałem się, że to może aż tak jakby pozytywnie oddziałać i rzeczywiście to będzie miało jakiś taki impact na innych osobach i jestem za to mega wdzięczny i też myślę, że ważne jest, żeby mówić o tym otwarcie. Też my jako artyści mamy ogromne, nie mamy obowiązku, ale to jest coś, my jako artyści działamy na emocjach. Jesteśmy bardzo emocjonalnymi, bo gdybyśmy nie byli emocjonalni, to byśmy nie byli artystami, prawda? I w nas leży to, w nas leży ta, nie ten obowiązek, nie mam słowa na to, ale to, żeby przekazać prawdę, żeby misja, dziękuję. Nam leży ta misja, w nas leży ta misja, żeby przekazać prawdę i nie mamy właśnie pojęcia, jak dużo, tak jak Doda powiedziała, że przecież dzieci szukają wzorców, właśnie nowe pokolenie wychowuje internet. I nawet jeżeli nie jesteśmy, nie chcemy być tym autorytetem, to i tak koniec końców często nim jesteśmy i dlatego ważne jest, żebyśmy my mówili swoją prawdę, ponieważ nawet nie wiemy, jak dużo możemy pomóc drugiej osobie nieświadomie.
Dziękuję, Chris, i dziękuję wam za to, że inspirujecie młodych do tego, żeby sięgać po pomoc.
Rozgadałem się, że...
To bardzo ważne i że pomagacie też wesprzeć nas jako Fundację w Twarzy Depresji w tym, abyśmy mogli jak najszerzej nieść pomoc dla dzieci i młodzieży. I tu patrzę, już mówiłam o Dodzie, która przekazała środki na prawie 100 konsultacji. Kuba Szyperski wygrał program Twoja twarz brzmi znajomo w telewizji Polsat i przekazał nagrodę 100 tysięcy złotych na konsultacje dla naszych dzieciaków. Także bardzo, bardzo, Kuba, dziękuję, że dołączyłeś do naszej kampanii po raz pierwszy, też nie bez zastanawiania się długo. Mam nadzieję, że nie żałujesz.
Nie żałuję ani sekundy, kiedy ta myśl w zasadzie wpadła nam do głowy, bo to jest taka fundacja, która, jak ja cofnę się 10 lat temu, mogę powiedzieć, że nie chorowałem na depresję, nigdy nie leczyłem się na depresję, ale teraz, kiedy mam 28 lat i więcej wiem i właśnie szerzycie te informacje, to idzie w świat. Właśnie artyści, tacy jak my, wy, niesiemy tę nowinę. Ja mogę pomyśleć o tym i stwierdzić, że może te 10 lat, gdyby była taka fundacja i gdyby takie osoby głośno mówiły o tym, co się dzieje, jak można przede wszystkim pomóc sobie, to może i byłoby mi łatwiej. Łatwiej by mi było w szkole, łatwiej by mi było w liceum, później na studiach i może i teraz. Bo wsparłem tą nagrodą Ten projekt pomocy online psychologicznej, że teraz każde dziecko, nastolatek z jakimkolwiek problemem może wejść na waszą stronę i dostać taką konsultację, dostać poradę. Doda mówiła tutaj właśnie o rodzicach.
10 takich konsultacji. Każdy dostanie 10 takich konsultacji.
10 takich, nawet 10 takich konsultacji. Doda mówiła o rodzicach. Właśnie to jest to, że nie mamy do końca w tym takim okresie dojrzewania, dorastania, wyboru w ogóle drogi życiowej, czasami stawiamy ten mur przed nimi, bo nie chcemy się tym dzielić. Wstydzimy się, albo się boimy, albo rodzice nie mają w ogóle narzędzi do tego, żeby jakkolwiek nam pomóc. I tu pojawia się właśnie ta konsultacja online, która uważam jest świetna i może pomóc wielu dzieciakom. A to jest to, co ja chcę nieść i zawsze niosłem ze sobą, że chcę pomagać tym młodszym, tym, którzy chcą się rozwijać, którzy mają jakieś swoje małe meandry i jeżeli mogę tylko wesprzeć, to po prostu jestem.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, Kuba, naprawdę z całego serca i w imieniu też dzieciaków, które korzystają z naszej pomocy. Mateusz, dziękuję też tobie i grupie WAKSY, młodych, fajnych youtuberów, którzy dzieciaki mają 2 miliony followersów na YouTubie i oglądają z rumieńcami na twarzy wasze filmiki z życia szkolnego. Zrobiliśmy razem film o leczeniu depresji i taki fajny, uczący, właśnie inspirujący dzieci do sięgania po pomoc. Ale też dziękuję, że ty się otworzyłeś i mówisz o swoich doświadczeniach.
Ja bardzo dziękuję w imieniu Waksów i swoim, że możemy dołączać do takiej akcji i wspierać waszą fundację. Szczególnie, że właśnie, tak jak mówisz, oglądają nas dzieci i młodzież i mamy nadzieję, że dzięki naszej współpracy właśnie dotrzemy szerzej do tego grona, które, tak jak już tu padło w wielu wypowiedziach, trzeba uświadamiać o świadomości psychiki, jej funkcjonowaniu i korzystaniu z pomocy, jeżeli jest do tego potrzeba, a często właśnie stygmatyzowanie czy przez rodzinę, czy przez znajomych powoduje to, że no, dzieci zostają bez tej pomocy, a fundacja jest takim miejscem, które może im w pierwszym momencie pomóc. Mam nadzieję, że to jest w ogóle początek naszej współpracy i będziemy robić więcej takich odcinków o problemach związanych ze zdrowiem psychicznym i dzięki temu będziemy jeszcze szerzej docierać do tego grona. A ja ze swojej strony, ponieważ się utożsamiam tak samo z wieloma tutaj wypowiedziami, też od małego miałem natłok myśli, mimo uśmiechu i działania szeroko w szkole, Każdy mówił: Mateusz, masz wszystko, tak, jest dobrze, jesteś uśmiechnięty, działasz, występujesz, jaki ty możesz mieć problem? A ja walczyłem z płaczem, z wyjściem z domu czasami i nie wiedziałem, co mi się dzieje. No ale były to czasy, urodziłem się w 97 roku, gdzie jeszcze często się słyszało, że psychiatra to jest takie straszenie, taki straszak. Idziesz, pójdziesz do psychiatry, tak? Więc cieszę się, że to się zmienia, ponieważ depresja czy inne choroby psychiczne, nie tylko depresja i jakieś w ogóle problemy psychiczne, to są rzeczy, które warto konsultować, szczególnie, że one nam pomagają zmagać się też z innymi chorobami albo mogą być przyczyną innej choroby, tak? Tak jak na przykład choroby onkologiczne, którym często współtowarzyszy depresja i o tym też trzeba mówić, bo ludzie często się nagle z tym stykają albo problemy, które zostały z nimi wcześniej i nie rozwiązali ich w głowie, nagle dociskają jeszcze bardziej i to jest już ta zdwojona siła, z którą ciężej już walczyć, tak? Więc warto na jak najwcześniejszym etapie interesować się i nie wstydzić się rozmawiać, ponieważ ja dopiero w wieku 20-21 lat odważyłem się, już też byłem zdesperowany i poszedłem do psychologa, psychiatry, bo już czułem, że co z tego, że mówię innym, że mam problem, że myślę tak czy tak. Cały czas zostawałem sam wieczorem i nie wiedziałem, co z tym zrobić. Albo przesypiałem szkołę, albo odwlekałem moje marzenia i nie chciałem się realizować, bo przecież mi się nie uda. Niska samoocena i tego typu pokroju różne efekty, które miałem w głowie od małego, narastały, aż w końcu wybuchły i wziąłem się za siebie i jestem tutaj. I dziękuję za to.
Dziękuję, Mateusz. Dziękuję bardzo. Ja bym mogła z wami do rana rozmawiać, bo zdrowie psychiczne dla mnie jest numerem 1. Naprawdę uważam, że jest w naszym życiu szalenie ważne, ale żeby i też państwo dali radę z nami wytrzymać, to do każdego z was mam jeszcze jedno pytanie i poproszę was o puentę. Doda, co się zmieniło przez te 10 lat? Zobacz, 20. edycja kampanii Twarze Depresji, wystawa, dzisiaj pierwsza nasza, spoty, pół tysiąca billboardów zrobiła tylko nasza fundacja przez ostatnie 10 lat. Trochę udało się zrobić, trochę się zmieniło, ale coś jeszcze jest przed nami do zrobienia.
No, przede wszystkim zmieniło się to, że młode pokolenie, które siedzi po mojej lewej stronie, mimo że wyglądamy jak rówieśnicy, sięga po pomoc. Za moich czasów to w ogóle była totalna abstrakcja. Ja pierwszy raz poszłam po poradę do psychoterapeutki, no jak grubo po 35 roku życia, a zaczęłam karierę, jak miałam 17 lat. Tyle lat dawałam sobie sama radę. Z najgorszym hejtem, z najgorszymi tabloidami, z najgorszymi portalami, które wtedy przebierały na siłę, których paliwem było nakręcanie linczu na jedną nastolatkę. I że ja w ogóle dałam sobie radę, przy okazji jeszcze ze 4 razy się rozwiodłam po drodze, to ja jestem w szoku, ale jednak zawsze płacimy Później coś z nawiązką. Zaciągamy zawsze kredyt w naszym organizmie, czy to od strony fizycznej, czy psychicznej. I tak jak powiedział mój poprzednik, z duchowej strony naszej takiej mentalnej zawiadujemy całym naszym organizmem. Jeżeli nie będziemy mieli poukładane w głowie, to sypnie nam się całkowicie fizyczna strona naszego organizmu. To będzie jak domino szło. Choroby psychiczne są na tym samym poziomie ważne, co każdy innego układu, czy kostnego, czy krwionośnego, czy mięśniowego. To jest ten sam organizm, nie ma się czego wstydzić, trzeba sięgać po pomoc i cieszę się, że chociażby z tego powodu przez te 10 lat tyle się zmieniło, że młodzi ludzie już coraz głośniej o tym mówią.
Dziękuję. Chris, a co ty byś dodał? Co uważasz, że powinniśmy jeszcze zrobić? Jakie wyzwania przed nami widzisz jako przedstawiciel już no nie nastoletniego pokolenia, ale jednak młodego z takim już większą świadomością zdrowia psychicznego?
Ja myślę, że to i tak idzie w bardzo dobrą stronę, że właśnie coraz częściej mówi się i coraz mniej jest rozmowy na ten temat są stygmatyzowane, albo i coraz mniej jest właśnie straszenia, że o, bo pójdziesz do psychiatry jako na zasadzie straszenia, nie? Tylko to się staje coraz bardziej normalne, coraz bardziej naturalne i coraz częściej jak ktoś cię pyta, że ej, co tam u ciebie? I to coraz częściej jest, zaczyna się robić to okej, żeby nie odpowiadać zawsze, a u mnie wszystko okej, tylko rzeczywiście jak coś się dzieje, to jest to bardziej swobodna atmosfera, żeby po prostu mówić o swoich rzeczywiście przeżyciach, o swoim zdrowiu psychicznym i myślę, że to jest dobry kierunek, oczywiście, że jest dobry kierunek i że byleby tak dalej po prostu szło.
Dzięki. Kuba, a do ciebie jeszcze pytanie na koniec o naszą wystawę. W tym wielkim tutaj pięknym miejscu, w samym sercu Warszawy, w Śródmieściu, w Domu Kultury Śródmieście, 20 ambasadorów uwiecznionych na portretach. Co sądzisz o samej wystawie i o idei pokazania twarzy depresji w realiach miasta?
Ja jeszcze nie do końca miałem okazję tutaj, żeby się przejść i zobaczyć całą tę wystawę, ale to, co mnie cieszy, że te wszystkie twarze, które tutaj wiszą, łączy nas właśnie ten jeden cel. Gramy do jednej bramki, a to jest chyba najważniejsze, bo jeżeli będziemy właśnie w przysłowiowej kupie działać z siłą, z mocą i chęcią do tego wsparcia, do pomagania, możemy wybudować po prostu odwagę dla innych. I mam nadzieję, że patrząc po prostu, idąc tutaj, ktoś zobaczy te twarze i może właśnie przyjdzie mu ta myśl, że jestem w dołku, ale może jednak, może to jest ten znak taki, że sięgnie po tę pomoc i po prostu myślę, że może ta wystawa dawać odwagę.
Bardzo dziękuję.
Mateusz, a co ty byś powiedział młodym ludziom, którzy oglądają i cię na naszych billboardach i na wystawie, ale też w waksach na co dzień? To są takie dzieciaki między 10 a 13 lat, które w kolejce stoją i piszczą do was. Ale wśród nich są dzieci, które na pewno mają też swoje problemy związane ze zdrowiem psychicznym. Jak byś je zachęcił do odważenia, do sięgnięcia po pomoc, ty jako ich autorytet?
No właśnie przede wszystkim nie bać się korzystać z takich środków jak telefon zaufania, który jest nawet taką drogą, gdzie można pominąć rodziców, tak? Bo często jeżeli chodzi o leczenie, potrzebujemy tej zgody rodzica, a są takie nawet telefony i telefony są teraz tak powszechne, że ma je każdy praktycznie i dzieciak tak samo i nie jest to trudna droga, tylko trudno się zebrać, więc na pewno zachęcałbym je do skorzystania tam z porady, jeżeli nie mają tego wsparcia wśród rodziców, a często właśnie tak jest, że rodzice właśnie bagatelizują ten problem. Myślę, że też stoi przed nami duża droga właśnie, żeby w tych szkołach częściej się pojawiał psycholog obok tego pedagoga, bo często to był pedagog, to taka podstawa, a jednak w dzisiejszych czasach, w tych bodźcach od zawsze on był potrzebny, ale teraz jest szczególnie potrzebny, jeszcze bardziej i musimy dawać dzieciom szansę właśnie w szkołach, żeby mogły tak anonimowo pójść i porozmawiać sobie, tak, zasięgnąć tej pomocy. I co? I nie bać się, nie żyć w bańce, nie uciekać też od tych myśli, zastanawiania się, nie zamykać się z tymi myślami, tylko wyjść z tym na zewnątrz, tak? Nie dawać sobie wmówić, że będzie okej, jeżeli czujemy, że coś jest nie tak. Tutaj Dorota chce jeszcze coś dodać? To... <laughs> Dobrze, nie, spokojnie. Spokojnie. Tak, 15 sekund. Tak, także przede wszystkim, żeby dzieci właśnie korzystały z tych telefonów zaufania i nie bały się o tym mówić, bo dzięki temu skorzystają odpowiednio wcześnie z pomocy i zrobią wcześniej ten krok do przodu, który ja zrobiłem w wieku 20 lat, czy Dorota zrobiła w wieku 35, tak? Więc zachęcam do tego.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz, skoro już mamy takie persony, które rządzą internetem, żeby zwrócić uwagę, bo teraz ten temat stał się bardzo modny. Każdy z młodzieży jest samozwańczym psychiatrą i psychologiem, szuka porady na TikToku, żeby tego nie robić, tylko faktycznie iść po pomoc do osób, które skończyły studia. Nie bez powodu trwają one tyle, ile trwają, a później jeszcze parę lat praktyk i doświadczenia z pacjentami. I najgorsze, co może być, co też bym chciała Młodzieży, która ma taki wpływ właśnie na internet, na to zwrócić uwagę, żeby deprecjonować i krytykować takie zachowania. Nie wiem, czy zauważyliście. Teraz młodzież nie mówi na siebie, że jest głupi, że jest beznadziejny, że jest taki, tylko właśnie używa terminologii psychologicznej, czyli od razu widać, że schizofrenik. Nie no, ty masz jakąś depresję albo dwubiegunówkę jak nic. Czyli używają terminologii, która jest według nich modna. Wydaje im się, że gdzieś tam zgooglowali, czy coś tam im pasuje na podstawie 4 podpunktów na TikToku, więc mogą przyszywać komuś takie łatki. I znowu zamykamy się w takim błędnym myśleniu. Młodzież się zamyka, młodzi ludzie, że takie nazywanie kogoś jest złe i nie obrażając kogoś, ale nazywając kogoś schizofrenikiem, czy że ktoś ma dwubiegunowość, dajemy od razu do zrozumienia, że jest to że stawiamy go w negatywnym świetle. Czyli ta osoba, jeżeli naprawdę to ma, no to już jest obrażona i nie chce się do tego przyznawać, więc po co ma się leczyć, skoro już cała szkoła stwierdziła, że jest chora na dwubiegunówkę. Więc trzeba na to bardzo, bardzo zwracać uwagę, żeby nie szarżować tymi terminami i żeby one zostały w przestrzeni psycholog, pacjent, psychiatra, pacjent, a nie żeby stały się po prostu modnymi tekstami, jak kogoś obrazić, bo to nie jest w ogóle powód do obrażania i to nie powinien być sposób na obrażanie i to w ogóle nie powinien być taki pejoratywny epitet.